Wiesz, dlaczego lubię z tobą pracować? Bo nie trzeba ci dwa razy tłumaczyć, co masz robić. Serce klientki cieszy się i raduje. Przelew już poszedł. Zlecenie zamknięte.
Zaczekaj sekundę. Pamiętasz o naszej umowie?
Black Sapphire. Tak, mam coś dla ciebie. Spotkajmy się w Heavy Hearts.
Będę tam.
To co teraz?
Danger, high voltage. Ej, ty. Pamiętaj.
Kochanie, pracuję. Tak? A jaki masz problem, którego mama nie może rozwiązać? Nie martw się, znajdę go, jak tylko wrócę. A teraz muszę wracać do pracy. No proszę, kogo ja widzę? Mój ulubieniec, Vi, świetnie. Po tym, co dla mnie zrobiłeś, układ sił między mną a Hansenem wygląda zupełnie inaczej. Doskonała robota. Pierwsza klasa.
Rozumiem metodę pochlebstw. Chcesz mnie zmotywować.
To nie chodzi o pochlebstwa, Vi. Chodzi o interesy. Są ludzie na tyle dobrzy, że możesz ich pochwalić, zarazem mówiąc prawdę.
Przyznam, że tego jednego się po Handsie nie spodziewałem. Spotkanie twarzą w twarz?
Tak. I nie tylko ocaliłeś tych gamoni w mundurach, ale jeszcze zlikwidowałeś Dodgera. Zimny profesjonalizm. Brawo. Udowodniłeś, że mogę ci zaufać, więc złamałem reguły anonimowości, na co pozwalam sobie niezmiernie rzadko. Miałbym troje takich ludzi jak ty, to przejąłbym nie tylko Dogtown. Dogtown, Pacyfika. Potem wciągnąłbym nosem resztę. Świetnie jest pracować z zawodowcami.
Zastanawiam się, jak to wszystko, co dla ciebie zrobiłem, ma ci pomóc z Hansenem.
Jeśli bokser nie może znaleźć szybkiego nokautu, to pracuje na korpus przeciwnika. Gdy już tamtemu opadną ręce, znajdzie swoje otwarcie na cios w szczękę. Rozumiem, z twojej perspektywy nie wydaje się to oczywiste, ale możesz mi wierzyć, że praca, którą dla mnie wykonałeś, pozwoli mi przestawić kilka pionów i figur na szachownicy Dogtown. Jeszcze kilka posunięć i szachmat.
Czekaj, czy ty próbujesz wygryźć Hansena z Dogtown?
Hansen jest bardzo silny, diablobystry i do tego zaborczy. Jedną z tych cech mógłbym tolerować, może nawet cenić. Wszystkie naraz u jednego człowieka, który trzyma w garści całą dzielnicę. To nie ułatwia interesów. Herbaty? To moja własna mieszanka.
Chętnie, dziękuję.
Wiesz, jak strefa walki przekształciła się w Dogtown?
Coś tam obiło mi się o uszy. Miało związek z wojną?
2069. Pułkownik Hansen prowadzi operację Deszczowa Noc. Ma zająć teren w tak zwanej strefie walki i ustanowić tym samym przyczółek sił NUSA w Night City. Jednak niedługo później następuje zawieszenie broni, a siły pułkownika Hansena są zdane na siebie. Dla dowództwa i opinii publicznej nigdy ich tu nie było. Pułkownik nie zamierza się wycofywać i ogłasza strefę walki częścią NUSA. Tłumacząc na nasze, wykrawa dla siebie państwo w państwie i zamienia się z żołnierza w handlarza bronią.
Zostawili go tu samego sobie. Myśleli, że zginie w przeciągu 2 tygodni, a on nie tylko przeżył, ale muszą się z nim liczyć. Człowiek, który przeszkadza bardzo wielu ludziom i ciągle żyje, jest niebezpieczny.
Zapomnijmy na chwilę o polityce, okej? I przejdźmy do interesów.
Interesy. Tak. Black Sapphire. Umocniona twierdza Hansena pełna jego najlepszych żołnierzy. Na dole wojskowe kwatery, na górze dekadencki raj dla VIP-ów. Nie było to proste. Zdobycie planów budynku. Kurt Hansen strzeże tajemnic swojego hotelu jak oka w głowie. Ale na wszystko można coś zaradzić. Widzisz, ty pomogłeś mnie, ja pomogłem komuś, ktoś pomógł nam. Dostaniesz plany budynku. Dorzucę jeszcze kilka wskazówek, na co zwrócić uwagę. I chyba nie muszę mówić, że są to absolutnie bezpieczne materiały. Wi, nikt nie wie, że je masz. To mnie odróżnia od Dextera DeShawna, Vi. Ja nie przeciekam. To jest drzazga z mapą i informacjami na temat Black Sapphire. Ufam, że jest na niej wszystko, co potrzebne, żeby wejść do hotelu. Ale uprzedzam, nawet z takim przygotowaniem przebicie się do środka będzie bardzo niebezpieczne. Uważaj.
Dzięki.
Mam tylko nadzieję, że to nie koniec naszej współpracy. Prawdę mówiąc, szykuje się kilka nowych zleceń.
Niech zgadnę. Dalsza część miejscowej polityki.
W Dogtown nigdy nie jest spokojnie, a jeszcze więcej dzieje się za kulisami. Jeśli dojdzie do jakichś zmian, a w końcu musi do nich dojść, ktoś musi przygotować grunt pod łagodną transformację.
Dobrze było się w końcu spotkać twarzą w twarz.
Teraz należysz do ekskluzywnego klubu, V. A, i jeszcze jedno. Spróbuj nie dać się tam zabić, cokolwiek zamierzasz w Black Sapphire. Trafisz do miejsca, w którym zaciera się granica między lokalną i światową polityką. Silne prądy. Jeden i drugi.
Na razie, Hands. I dzięki za ostrzeżenie.
Hej, mam drzazgę od Handsa. Masz plan wejścia do Black Sapphire.
Perfekcyjnie. Prześlij mi to, jak możesz. Jesteśmy na bezpiecznym łączu.
No to łap, leci.
Mhm. Mam całość. Przekażę to Alex. Jak będziesz gotowy, spotkajmy się w MOW. Gdyby mnie jeszcze nie było, zaczekaj na miejscu. Do zobaczenia.
A tobie o co chodzi?
Rzucił to wszystko.
Hej, ten cuidado.
Zdrowie na pierwszym miejscu. Zainwestuj w czyste wziewy. Wspierajcie lokalny biznes.
Aj, kurwa.
I co jest? Chodź.
Już w porządku.
Siadaj. Pomóc ci jakoś?
Naprawdę. Powoli się przyzwyczajam.
Relik.
Jest coraz gorzej. Czuję, że zostało mi niewiele czasu.
Często ci się to zdarza? Taki atak?
Trudno powiedzieć, czy często. Ale nigdy nie wiesz, czy ten następny nie będzie ostatnim.
Ciężka sytuacja.
No ciężka. Śmierć dyszy mi w kark.
Wiem, jak to jest.
Życie z wyrokiem śmierci?
O, dokładnie. Wiesz, <laughs> nigdy tego nikomu nie opowiadałem. Sam nie wiem, czy powinienem powiedzieć, że próbowali mnie zabić, czy że właściwie to zrobili.
Opowiesz coś więcej?
Ten zamach 7 lat temu.
Pamiętam. Mówiłeś o nim.
Skończyło się tak, że leżałem w szpitalu i czekałem, aż dobije mnie zabójca Arasaki. Zostałem zdradzony. Przez naszych. A właściwie to była taka pierdolona gałązka oliwna. Dostali mnie na srebrnej tacy jako część układu. Wiesz, zawieszenie broni. Pokój ma swoją cenę i zawsze ktoś musi ją zapłacić. Chodź, coś ci pokażę.
Zaraz. Oni cię wystawili, a ty dzisiaj dla nich tu... Znowu dla nich pracujesz?
Wiesz co, nawet głęboka rana w końcu się zabliźnia i przestaje boleć. Po paru latach już tylko swędzi. No chodź.
Zjedziemy windą.
Gdzie idziemy?
Odwiedzić stare śmieci. Taka wycieczka w przeszłość. Ciągle nie mogę uwierzyć, że Alex otworzyła bar właśnie tutaj, nad naszą starą dziuplą. Z drugiej strony, <laughs> to na swój sposób symboliczne.
A gdzie Alex? Już na dole?
Kończy rekonesans na mieście. Mamy się rozgościć i zaczekać, aż wróci. 7 lat temu zgasiliśmy tutaj światło. Teraz znowu je zapalamy. Powiem ci, jak to wtedy było w Night City pod koniec wojny. Pod jednym z moich ludzi wybuchł samochód, drugiego otruto, trzeci dostał kulkę, gdy kupował paczkę fajek. Paru kolejnych w ogóle zniknęło bez śladu. Co wieczór zastanawialiśmy się, czy nie wpadną tu agenci Arasaki. Musiałem podjąć decyzję. Uparłem się, że zostajemy. Wierzyłem, że możemy wygrać. Nie wiem, czy to była odwaga, czy głupota. Może po prostu nie umiałem odpuścić. A może zwyczajnie nie umiem przegrywać. Tak czy inaczej, udało nam się uratować część agentów. Ceną była moja głowa.
Tragiczna historia.
No, sam ją napisałem. Tak. Kiedy bawisz się w gry dla dorosłych, ponosisz dorosłe konsekwencje. Zabawne, że ze wszystkich ludzi to właśnie Songbird kazali pociągnąć za spust.
Co?
No właśnie.
Ale że jak? Osobiście? Wzięła broń i strzeliła?
Nie, nie osobiście. Powiedzmy, że otworzyła drzwi zabójcom. Byłem już w drodze do domu. Właśnie wyjeżdżałem z miasta. Songbird jeszcze została. Myślę, że siedziała dokładnie w tym pokoju. Prowadziła mnie na słuchawce prosto w pułapkę. Zanim sama dostała bilet do domu. Tylko kazali jej jeszcze mnie odjebać.
I po tym wszystkim ją ratujesz? Nie rozumiem. Dlaczego?
Bo tak trzeba. Miałem kupę czasu, żeby to sobie przemyśleć. Pewne rzeczy się wyostrzyły, inne zatarły. Na końcu rozumiesz, co w tym wszystkim jest gówno warte, a co jest ważne. Songbird wciąż jest moim człowiekiem. I nic tego nie zmieni.
Kurwa, Reed.
Ja naprawdę nie mam do niej pretensji. Za to mam do Myers. Ale do Somi żadnych.
Czemu Myers?
Coś mnie ominęło?
Ach, wspominki. Dobra, zaczynajmy. Sprawdziłem to, co powiedział nam Slider, no i kurwa, dobrze powiedział. Przejrzałem akta poprzednich operacji, w których Songbird brała udział i nawet przy moich uprawnieniach nie było łatwo do nich dotrzeć. Wszystkie dotyczą Blackwalla i wszystkie zgody podpisała ta sama osoba. Rosalind Myers. Osobiście.
Nie chciałabym być w skórze Myers, jeśli to wypłynie.
NUSA to jest mały kraj rządzony przez kobietę z dużymi ambicjami. Jak widać w tym wypadku wzięły górę nad rozsądkiem. Ale to nie jest teraz nasze zmartwienie. Alex, masz coś dla nas?
Coś mam. Zaraz obgadamy plan. Vi, lubisz nosić eleganckie ciuchy?
Nie bardzo. Czuję się w nich jak z kijem w dupie.
Auć. To masz pecha, bo to nie podlega dyskusji. Udało mi się dowiedzieć, że ta impreza, o którą chodzi, to ma być koncert jakiejś dużej gwiazdy. Będą tam wszyscy. Pójdziecie tam jako goście. Eleganckie ubrania, drinki, uśmiechy, te sprawy. Ale że nie może być za łatwo. Gotowy na konkrety?
No to dajesz.
Black Sapphire to najpilniej strzeżone miejsce w całym Dogtown. Ale to nie znaczy, że nie ma żadnych luk w ochronie. Ty, Vi, dostaniesz się do środka zalanymi tunelami. Mam tu zestaw do nurkowania, który powinien na ciebie pasować. Musisz uważać. Woda jest mocno toksyczna.
A co z Reedem?
Właśnie miałam mówić. Oczywiście będzie tam z tobą. Wiesz, jak wygląda hotel. Nie da się go przegapić. A tu są zalane tunele. Twoja droga do wnętrza budynku. Teraz skup się. Twoim celem jest terminal po drugiej stronie. Wepniesz się do niego, zhakujesz kamery i wpuścisz Reeda do budynku. Wjedziecie na górę osobnymi windami. O tu. Potem Reed będzie musiał otworzyć ci przejście na swoją stronę. Tam uwaga, bo cała ta część techniczna może być mocno strzeżona. Informacje nie są klarowne, będziecie musieli improwizować. Schodzicie się w tym miejscu. Zaraz po spotkaniu odstawiacie się jak na bal maturalny i wio na imprezę. Tam pewnie spotkacie Songbird. Wszystko jasne?
I jeszcze raz. Jak dostaniemy się do budynku?
Ty przepłyniesz zalanymi tunelami. Reed pójdzie górą, ale musisz go najpierw wpuścić od środka. Spoko?
A jak mam wpuścić Reeda?
Płyniesz na drugą stronę. Znajdujesz terminal, wpinasz się do niego, hakujesz kamery, namierzasz Reeda i wpuszczasz go do budynku. Potem windami na górę. Reed otwiera ci przejście na swoją stronę, tam omijacie strażników, spotykacie się i na imprezę. Czy teraz jest wszystko jasne?
Ta.
Świetnie. A teraz sprzęt. Nie śpiesz się. Weź wszystko, co wyda ci się przydatne. W pudełku czeka jeszcze mała niespodzianka dla ciebie.
Twój pistolet?
Jej wysokość nie może się doczekać powrotu do czynnej służby.
Dzięki, Alex.
A, przypomniałem sobie. Czego Mr. Hands chciał w zamian za pomoc?
Nieustanna walka o wpływy. Przez Dogtown przetacza się wielki biznes pod butem Hansena. Hands pracuje na to, żeby zdywersyfikować obszary kontroli. A ludzie tacy jak ja są od realizacji tych planów.
Polityka. Wszędzie wygląda tak samo. Wiesz co, z tym Black Sapphire, gdyby nie ty, to w ogóle nie mielibyśmy podejścia do tej roboty.
Naprawdę. Dobrze cię mieć po swojej stronie.
Czyli co? Jesteśmy gotowi?
Aha. Spotkamy się na miejscu. Ja tu jeszcze zabawię parę minut.
Wspominki, co?
Tak. Zakurzone, ale wciąż żywe.
Co zrobimy z tym miejscem, kiedy już będę w Monako? Będziesz mógł tu sobie siedzieć całymi godzinami i macać stare komputery, aż ci jaja zsinieją.
Nie, Alex. Spalimy to miejsce. I nie będziemy już tu wracać.
Kurwa, nigdy więcej.